W dzisiejszym filmie zebrałem trzech polskich poketuberów i postawiłem ich przed wyzwaniem rozpoznania utworów muzycznych z całego uniwersum Pokemon. Cały film będzie miał cztery etapy wzorowane na zapewne znanym wam już teleturnieju Jaka to melodia. Więc myślę, że już nawet przed obejrzeniem tego filmu zasady mniej więcej znacie. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym podziękować ludziom wspierającym ten kanał i przypomnieć o tym, że jeżeli film wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia pozytywnej oceny oraz jego skomentowania. No i na Discorda też możecie wbić. Link oczywiście w opisie. A tymczasem, bez zbędnego przedłużania, lecimy. Dobra widzowie, mamy tutaj pierwszego zawodnika, jakim jest pan Pitur. Witaj panie Piturze.
Miałem być ostatni. Dzień dobry szanownemu państwu, witam mnie.
<laughs> Pan Cień, inaczej Shadow.
Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie.
I oczywiście pan Ciastek Cookie Pokemon.
Siema, siema o tej porze. Każdy zgadnąć piosenkę może.
Przechodzimy do pierwszej rundy, w której to jeden z uczestników wybiera jedną ze znanych wszystkim pięciu kategorii. Po jej wybraniu do odgadnięcia mogą zgłosić się wszyscy. Kto pierwszy się zgłosi, ten odpowiada. Dokładne zasady macie wypisane na ekranie, a teraz zobaczmy, jak poradzą sobie nasi uczestnicy. Dobrze panie Cieniu, panie Shadowie. E, Rozpoczynamy. Musi pan wybrać jedną z kategorii. Pierwszą kategorią jest Kanto, drugą kategorią jest walka, trzecią Hoenn, czwartą anime i piątą Paldea. Jaką pan kategorię wybiera?
Ja poproszę jedyną kategorię, w której mam jakiekolwiek szanse w porównaniu do normalnego życia. Jest to kategoria walka.
Kategoria walka. Uwaga, puszczam.
Okej. E, Jest to e, muzyka z trzeciej generacji, z remake'u, jest to versus Wally.
Dobrze. Bardzo dobrze. Ma pan punkt. E, wpisuję panu punkt do mojego tajnego notatnika. Jako iż pan zgadł, proszę wybrać następną kategorię.
To ja wybiorę coś, z czym mogą mieć ludzie problem, czyli kategoria Paldea.
Mhm. Kategoria Paldea, okej. Oczywiście zgadywać mogą wszyscy. Kto się pierwszy zgłosi, yy, odpowiada, tak? Czy są państwo gotowi?
Jeszcze jak.
<laughs> Oczywiście, że nie.
Powiedzmy.
<laughs>
Uwaga, puszczam fragment. Bardzo proszę, panie Cieniu.
E, Tak jak już ustaliliśmy, to jest Paldea, więc w sumie dziewiąta generacja.
Mhm.
E, Jest to, jeżeli się nie mylę, muzyka z walki z profesorem Turo lub Sadą, w zależności od wersji gry.
Dokładnie tak. Ma pan drugi punkt. Dalej pan wybiera kategorię. Proszę bardzo.
Dobrze, to żeby było coraz ciekawiej, to może w takim razie anime. Tutaj chyba ja nawet nie dam rady.
Anime. Okej. Uwaga. Widzę tutaj pan Ciastek się rwie. Panie Ciastku.
No to, no to to jest opening Pokemon Johto. Tururu, tu, turu.
<laughs> Dokładnie tak. A może pan jeszcze powie, który jest to dokładnie opening ze wszystkich, jakie powstały.
O, chwila. Szyb, szybka ma matematyka.
Szybkie wpisanie w Google.
<laughs> Oj, chciałbym tak szybko pisać. E, no nie, no, no, będę strzelał, że to będzie czwarty.
Niestety nie, ale i tak pan dostaje punkt, ponieważ pan zgadł.
To było chyba Johto League Champions?
E, to jest pierwszy opening z Johto, czyli trzeci ogólnie.
Aj, no właśnie, kurde. Jakoś tak szed, szedłem,
Ni, nic mi to nie mówi.
<laughs>
Szedłem trochę kategorią, że po trzy, ale dobra.
Dobrze, zostały jeszcze dwie kategorie. Panie Ciastku, proszę wybrać jedną z dwóch, które zostały.
Weźmiemy sobie, weźmiemy sobie Hoenn, myślę.
Hoenn, dobrze.
Że żeby O G zostało na koniec.
<clears throat> Dobrze, puszczam. Panie Piturze.
To jest oczywiście generacja trzecia, Little Root Town.
Mhm. Little Root Town, proszę pana, niestety jest to nie Jest to...
Pomyliłem się. Pomyli... Oj!
<laughs> Jest to... Jest to niestety niepoprawna odpowiedź, ponieważ tak, jest to Hoenn, jest to droga sto jeden.
Można skorygować?
Niestety pan Pitur.
Ale <chuckles>
Ale to prawie to samo. No.
<chuckles> No rzut beretem można powiedzieć.
<laughs>
<chuckles> Ej, ale to, ej, ale to niesprawiedliwe, tam jest napisane Hoechn.
Tak, rzut beretem, no. Jako iż pan... Ho... <laughs> Dobra, to jest nieważne, skoro pan Pitur nie zgadł, to pan Ciastek dalej wybiera. Tam, to wybierać, no, jedna została.
No ostatnia kategoria została, no to Kanto, no.
<clears throat> Uwaga.
<chuckles>
Bardzo proszę.
W sensie ja byłem pierwszy, nie?
E, tak, pro, bardzo proszę, panie Piturze.
Okej. Tym razem się nie pomylę i nie powiem, że to jest droga pierwsza ani nic.
Mhm.
To jest laboratorium pana Psoferora Oaka.
Aha. Idealnie, idealnie, ma pan punkt, jak najbardziej. Oczywiście jest to soundtrack z, z gry Fire Red, jakby ktoś się nie domyślił. Więc takim oto sposobem kończymy pierwszą rundę. Shadow wychodzi na prowadzenie, ma dwa punkty. Ciastek ma jeden punkt, Pitur ma też jeden punkt. Czyli mamy dwa re-, mamy, mamy jeden remis, mamy jednego prowadzącego. Przechodzimy do drugiej rundy. Także przechodzimy do drugiej rundy, w której za odgadnięcie, z jakiego regionu jest ten soundtrack, dostaje się pół punkta, a za zgadnięcie dodatkowo z jakiej dokładnie lokalizacji jest ten soundtrack, dostaje się kolejny dodatkowy punkt. Także w tej rundzie w jednej odpowiedzi można zgarnąć aż półtorej punkta. Także warto jest walczyć, zawodnicy są zdeterminowani do zwycięstwa. Pa-, panie Shadow, pan wygrał poprzednią rundę, także pan wybiera jak, jaki numerek, jaki numerek, y, muzyczki ma być.
Mając na uwadze, że poziom jest zaiste średni, no to pójdźmy w sam środek stawki i weźmy numerek trzy.
Numerek trzy, dobrze. Puszczam pierwszy utwór, uwaga. Panie Shadow, zgłosił się pan.
Nie mam pojęcia, totalnie zgaduję.
<laughs>
Biorąc pod uwagę, że nie grałem w remake trzeciej generacji, aczkolwiek pamiętam, że w trzeciej generacji występuje kasyno, wydaje mi się, że jest to muzyka z kasyna, które znajduje się w trzeciej generacji.
Mhm. Niestety nie jest to ani Kasyno, ani trzecia generacja.
Okej.
Jest to muzyka, która leci podczas ujeżdżania Gogoata z Kidu, z Kidu w grze X Y.
Ja pierdzielę, bym nie zgadł.
<laughs> Jest całkiem, jest całkiem goofy, dlatego dałem.
Jest, to było, to było totalnie randomowe.
Powiem, powiem tak, jakbym miał czegoś takiego słuchać, to nigdy bym nie ujeżdżał Gogoata.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> O.
E, tak, czyli z, trzecie, z trzeciego nikt nie dostaje. Że niech pan Shadow dalej wybiera. Proszę wybrać kolejną cyferkę, mimo że pan nie zgadł, ale...
Skoro jak widać poziom ora jeszcze niżej niż sądziliśmy, to Dwa.
<clears throat> Dwa. Dobrze. To było najtrudniejsze, co mogło być w tej rundzie, tak szczerze mówiąc. E, uwaga.
Uff.
Numer dwa. Panie Pitur, pan był pierwszy.
To było w remake'u Omega Ruby Alpha Sapphire, więc technicznie coś między generacją trzecią a szóstą. Uważam, że jest to generacja szósta i to jest utwór z walki z trenerką o imieniu Zinnia.
Mhm. Idealnie dostaje pan półtora punkta. Wszystko się zgadza. Generacja szósta, remake trzeciej generacji, Zinnia. Piękna odpowiedź. Pan Pitur wychodzi na prowadzenie. Panie Shadow, proszę się pilnować. E, jako iż pan Pitur zgadł, proszę wybrać następny numerek.
To ja może będę kontynuował ten schemat i skoro <laughs> wystrzeliłem w powietrze tak tym poziomem, no to oczywiście, przepraszam, tą odpowiedzią, no to oczywiście poziom piąty.
Jak najbardziej.
Oj, oj, oj.
To myślę, że nie będzie większego problemu. Uwaga, puszczam. Pan Ciastek był pierwszy.
No i teraz problem pikselozy.
<laughs>
<laughs> Problem pikselozy się trafił, ale kurde. <laughs> No powiem, że to, powiem, że to pierwsza generacja.
A miasto, jakaś lokalizacja?
Eee, czy jakaś lokalizacja konkretna mi przychodzi do głowy? No nie wiem, będę strzelał. Cerulean City.
Niestety nie jest to ani pierwsza generacja, <laughs> ani Cerulean City. E, także pan Pitur zgłosił się drugi, więc dajmy mu szansę. Proszę powiedzieć.
A to mogę? Naprawdę? Okej, no to, <laughs> to jest...
Tak, no, po, pozwalam.
A no tak, bo się też zgłosiłem, okej, dobra, wszystko rozumiem.
Nie.
Tak, tak, tak.
Więc jest to remake generacji drugiej, więc technicznie generacja czwarta, New Bark Town.
E, jest to New Bark Town, ale nie jest to z remake'ów, jest to z oryginałów e, wersji, więc y, jako iż to połowa po, od poprawnie... Dajmy ci pół punkta. <laughs>
<laughs>
Dlaczego pół? Ej, chwila, moment, miało być, czekaj, czekaj, miało być pół za region, czy tam za generację, nie wiem.
Nie no. I dodatkowo, dodatkowo
A,
Słuchaj, ale...
jeden punkt za lokalizację.
dodatkowo!
No.
Ejku, dobra, dobra, okej, to niech będzie te pół, dziękuję.
O. Jezu, nie no.
Jako iż miasto jest poprawne, generacja niekoniecznie, to pół punkta jak najbardziej mogę ci dać.
Steel jest najwyżej.
Była, była szansa podgonić, a teraz już pod dupą się pali, że tak powiem.
<laughs> Przypominam, że po tej rundzie osoba z najmniejszą ilością punktów odpada.
O nie.
Także panie Ciastek, radzę, radzę szybko klikać.
No teraz szybko kliknąłem i co? <laughs>
<laughs> Ponieważ uwaga, nadchodzi ostatnia nuta z tej rundy. Jest to ostatnia szansa dla pana Ciastka, żeby dalej istnieć w tym teleturnieju. Tak, uwaga, leci. Yy, mój war yy, bardzo dokładny mówi, że pan Ciastek był pierwszy.
Ach, to jest generacja piąta, elitarna czwórka.
Mhm. Jest to generacja piąta, ale niestety nie jest to elitarna czwórka, jest to walka z N-em. Czyli prawie elitarna czwórka.
No nie, no nie, nie.
Pan Ciastek Kończy niestety grę z półtora punktem.
Już po prostu... Dobra, to i tak jest, y, ile razy? Sześć razy więcej niż zakładałem, bo ćwierć punkta było zakładane na początku, więc ja jestem z siebie jak najbardziej dumny.
Zawał już miałem.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i pozostałym uczestnikom życzę, życzę powodzenia w dalszej grze.
Może pan zostać na widowni oczywiście, może pan ten.
Niech, niech wygra najlepszy. No zostanę, zostanę oczywiście, no wiadomo.
I dostaje pan oczywiście kuferek łakoci e, od, e, od kogo? Od, od pana Woopera, załóżmy. E, proszę bardzo.
Oho. A ja wiedziałem, że Wooper może się Ice Puncha nauczyć?
Tak, wiedziałem.
Nie to to
Całkiem
E,
piórem.
komicznie, że się w piąchę zamienia. Dobra.
ogonem Ice Puncha robi. Dobrze, pan, pan Ciastek idzie sobie na widownię.
Dobra.
Zapraszamy serdecznie na siedzenia. E, A my kontynuujemy, lecimy do trzeciej rundy.
Papa.
W trzeciej rundzie gracze mają przed sobą sześć niewidocznych dla siebie pól. Standardowo osoba, która wygrała poprzednią rundę, wybiera pierwszy numerek. Ta runda to idealna okazja na odbicie, ponieważ puszczane są tutaj maksymalnie ośmiosekundowe fragmenty, które można w każdej chwili przerwać. Czym szybciej się to zrobi, tym więcej dostaje się punktów. Także do trzeciej rundy dotrwał pan Pitur oraz pan Shadow. Panie Piturze, proszę wybrać numerek od jeden do sześciu.
No to niech będzie sześć.
I uwaga, przypominam, czym szybciej się kliknie, tym więcej punktów się dostaje. Także liczy się szybkość kliknięcia. Uwaga, leci pierwszy utwór. Pan Shadow, szósta sekunda.
Okej, jest to utwór pochodzący z najnowszej dziewiątej generacji i teraz mam zagwozdkę, czy jest to po prostu Area Zero, czy jest to już dokładnie finał z e, dodatku ostatniego Indigo Disk, bo muzyka tam w finałowej walce była bardzo podobna.
No ja nic nie mówię, nie?
Muszę dookreślić. Muszę dookreślić, prawda?
Tak.
Pójdę w tę drugą stronę, bo w Area Zero chociaż nie. <laughs>
<laughs> Ja nic nie mówię, ja nic nie wiem.
Ale w sumie finałowa scena z Indigo Diska też była w Area Zero, więc po prostu powiem, że Area Zero.
Jest to poprawna odpowiedź. Dostaje pan jeden punkt, ponieważ była to yy, szósta sekunda. Także, także ma pan trzy punkty, jesteście na równi aktualnie z panem Piturem.
Punkt do przodu zawsze.
Pan Shadow wybiera następny numerek od jeden do pięciu.
To trzy.
To może być szybka runda. Uwaga. Pan Shadow. <laughs>
To jest piąta generacja zaiste. Muzyka znana wszystkim doskonale z mema ze Szczerbatkiem tańczącym. Jeżeli nie pomylę teraz nazwy miasta, które pamiętam, tylko dlatego, że kiedyś mi napisałeś to na czacie. To chyba się nazywało Driftveil Town?
No i nie wiem, czy to zaliczyć, ponieważ było to Driftveil City.
Nie. City, a okej. Driftveil, Driftveil.
Dreamsvale. Możemy zaliczyć. Dostaje pan trzy punkty dodatkowe, czyli ma pan już sześć.
Jezu.
sześć punktów, ponieważ były to dwie sekundy. E, <laughs> e,
Halo, czuję się gnojony w tej rundzie?
<laughs> Jeszcze są szanse. E, Panie Shadow, proszę wybrać następny numerek. E, jeden, dwa, cztery, pięć.
Poprzednim razem, kiedy pan Pitur stwierdził, że mu dobrze idzie, wybrał numer pięć i teraz uczynię dokładnie tak samo.
Dobrze, numer pięć. Pan Shadow.
Czwarta generacja, walka z Cynthią.
Pięknie. Dostaje pan cztery punkty, co czyni... Co... Pan ma już dziewięć punktów, co jest? <laughs>
Czekaj, to dla...
Ja tu, ja tu z zaświatów powiem, że doszło do Sigmy.
Panie Piturze.
Czekaj, to dla porównania ile ja mam?
Pan Pitur ma trzy punkty.
Słuchaj, to jeszcze tutaj im szybciej, tym lepiej, więc jeszcze jest szansa.
Tak, po prostu kliknij od razu.
Dużo punktów można wyciągnąć.
Panie Shadow, jako iż pan totalnie dominuje e, tą rundę, e, proszę wybrać <laughs> następny numerek. jeden, dwa, cztery.
Chat Shadow y, four, niczym Jean.
Także numerek cztery. Uwaga. Panie Piturze.
Wiem, że to jest walka z czempionem. Tylko teraz pytanie, czy to jest pierwsza generacja, czy druga. Jest to pierwsza generacja.
Dokładnie. E, jest to walka z Garym dokładniej.
Z Blue.
E, z, z Blue, Garym, jeden.
W, w moich grach zawsze nazywał się debil, ja nie rozumiem, o czym mówicie.
E, <laughs> w mojej to nazywał się Garnek.
Ja nie pamiętam, różnie bywał.
E, dobrze, pan Pitur ma już pięć i pół punkta w takim razie. Czyli jakaś nadzieja jeszcze jest, ponieważ jeszcze dwie muzyki będą puszczane. E, panie Piturze, jeden lub dwa.
No to jeden.
No to jeden. Panie Shadow.
To jest dziewiąta generacja, walka z Cassiopeją, czyli z Penny.
Niesamowite, pan jest genialny. To jest poprawna odpowiedź. E, jako iż to była szósta sekunda, dostaje pan e, punkt. Czyli ma pan dziesięć punktów. E, panie Piturze, e, jest taki problem, że pan i tak przegra. E,
W sensie, ja to wiedziałem od początku.
<laughs>
Nie zaskoczyłeś mnie.
E, uwaga, odpalam ostatnią nutę, ponieważ została tylko jedna. E, numerek dwa. Pan Pitur był pierwszy.
Nie mam bladego pojęcia, powiem, że to jest z anime.
<laughs> Nie jest to z anime.
To, to mogę ja zgadnąć?
E, tak, bo... <laughs>
E, to znaczy, to jest na pewno e, Sun and Moon. To jest związane z Teamem Skull, ale nie wiem, czy to jest k- po prostu normalna z tymi pachołami, czy z kimś wyżej.
Mhm.
Ty, tylko tyle jestem w stanie dookreślić.
Spróbuj.
To, to powiem, że z pachołami po prostu, z, z, z Team Skull Grunt.
To jest spotkanie z pachołami dokładniej.
A, okej.
Nie z walki jeszcze, ale jak ich spotkasz.
Okej.
E, także do finału przychodzi pan Shadow z jedenastoma punktami. Oficjalnie z dziesięcioma, ale <laughs> jeszcze będzie finał, tak, dokładnie.
Zapomniałem, że jeszcze jest finał.
E, pan Pitur walczył dzielnie, lecz nie, nie dał, nie dał rady. pięć i pół punkta.
Oj.
Dziękujemy bardzo za udział. E, dostaje pan oczywiście kuferek łakoci od Upera.
Dziękuję serdecznie.
E, tak.
Witamy w zaświatach, panie Pitur.
E, dziękujemy za udział.
Siema.
A tymczasem przechodzimy do finału. W finałowej rundzie gracz, który zdobył dotychczas największą ilość punktów, staje przed siedmioma utworami, mając łącznie trzydzieści sekund na ich odpowiednie nazwanie. Odpowiadając prawidłowo otrzymuje jeden punkt, lecz odpowiadając źle, finał jest od razu przerywany. Gracz może podejść do następnego utworu nie odpowiadając na poprzedni i jeżeli zostanie mu jeszcze trochę czasu, może do niego wrócić. Zobaczmy więc, jak pójdzie pierwszemu finaliście w historii tego programu. Witamy w finale, panie Shadow. Jak pan się czuje, y, żyjąc tak długo w tym teleturnieju? E, witają się z nami już, co prawda, e, przegrani uczestnicy teleturnieju, ale jak tam u pana? Jak?
Em, powiem, że jestem zadziwiony, spływa ze mnie zimny pot stresu i ekscytacji, że zostałem na najwyższym podium póki co, pokonując idoli YouTube'owych oraz y, chciałem w tym miejscu pozdrowić swoją mamę, tatę, kota i dziewczynę oraz całą poznańską ligę Pokemon. Robię to przede wszystkim dla was, mordy.
To są piękne słowa, e, ale nie przedłużając, musimy przejść do robienia rzeczy, jakimi są udział w finale. Proszę pana, zasady są znane, utwór pierwszy, jeżeli pan wie, proszę zastopować czas, jeżeli pan nie wie, też zastopować czas i e, powiedzieć, że idziemy dalej. E, uwaga, pierwszy utwór. Mhm.
Następny.
Następny, dobrze.
E, Jest to opening z anime z serii X Y.
X Y Z dokładniej, ale załóżmy, że jest to dobra odpowiedź. Lecimy dalej.
Następny.
Następny, dobrze. E, uwaga, kolejne.
Następny, bo wiem, która generacja, ale nie wskażę dokładnej lokacji.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Chwilowo.
Leci następne. Mhm.
To jest e, piąta generacja, walka z Bianką lub Czerenem.
Dobrze, bardzo ładnie. Już dwa utwory zgadnięte. Uwaga, zaczynamy. Mhm.
Powiem następny, bo wydaje mi się, że wiem, ale nie chcę stracić szansy na punkty jeszcze kolejne.
Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy dalej w takim razie.
Następny.
<laughs> No to już lecimy, kółko robimy. Wracamy do pierwszego utworu.
Okej.
Czy mogę, jakby jak wracamy, mogę też następny mówić?
Tak, możesz. Tracisz czas, ale, ale możesz.
Okej, to następny.
<laughs>
A, okej, to, to, to okej. <laughs>
Czyli dalej.
Tak.
Dobrze. Czyli wracamy do trzeciego utworu.
Y, Dawaj następny.
Okej.
Wiem, zapętlam strasznie.
Okay. Czwarte.
Dawaj następny do tego, co było dosłownie, co powiedziałem, że... Bo jestem niemal pewny, że wiem.
<laughs> Zaraz ci czasu na odpowiedź zabraknie.
Get lost! <laughs>
Mhm.
Tak, to, to jest walka z Nekrozmą.
Niestety, niestety tu się finał kończy.
Ultra Nekrozmą.
Panie, panie Shadow, jest to walka z Xerneasem oraz Yveltalem.
Kurde, to nie było to? Naprawdę?
Generacja wcześniej. Też legenda, ale generacja wcześniej.
Kurde, jak ja to pochrzaniłem.
Niestety.
Okej.
Na...
A co do pozostałych melodii, to jedna z nich to było na pewno z trzeciej generacji. Wydaje mi się, że chyba walka z Team Magma i Team Aqua.
Tak, tak, tak.
Nie jestem pewny. Tak? To było to?
Tak.
Nie byłem pewny, czy to było z ich liderami, czy nie.
Dokładniej z liderem, ale to też bym zaliczył.
No, no właśnie. I jedno to było chyba po prostu z Cave'ów z pierwszej generacji?
Eee, z Cave'ów chyba też, ale bardziej z lasu. Z Viridian Forest.
A, okej, to był Viridian Forest.
I też Rocket Hideout, jakbyś powiedział, to też, bo to jest dosłownie to samo.
Okej, wiedziałem, że pierwsza generacja i miasta już nie pamiętam, jakie to było, ale cóż. Dałem z siebie całe trzydzieści procent.
Tak, panie Shadow, łącznie w tym teleturnieju uzbierał pan trzynaście punktów, co czyni pana rekordzistą tego programu. Wie pan dlaczego? Bo jest to pierwszy odcinek. <laughs>
Liczę na następne.
Tak jest. Jest pan rekordzistą, zapisuje się pan, e, prawda, w rankingu e, między PokeTube'owym. Dobrze. Widzowie, tak to wyglądało ogólnie. E, tak, nie, nie mam takiej kamerki na Discordzie, mam tak. E, widzowie, to było dzisiaj wszystko. Ze mną był oczywiście pan Ciastek,
Siemanko.
był pan Pitur
Pozdrawiam cieplutko.
<laughs> i wygrany tego pięknego teleturnieju pan Shadow.
Elo, elo.
<laughs> Jak wszyscy pokazują maskotki, czekajcie, ja też.
O nie, mam coś pokazać?
Chodź tu.
To ja pokażę moją skarbonkę z Mewtwo w takim razie.
Juuu! O.
Ale kozacka.
O kurde, telefon mi spadł.
O kurde!
Żegna się z wami rodzina. Niektórzy mają rodzinkę T C G, niektórzy mają rodzinkę Wooperów. <laughs>
Normalnych, normalna rodzina, łuper dziewczyna.
U, jaki pocisk! <laughs>
Tak jest. Eee, no widzowie, dzięki za oglądanie. Do następnego. Pozdro. Puh.